Odcinek powstał dzięki wsparciu patronów z serwisu Patronite.
Tak było.
O.
Badi, badi, ba, nie od dziś.
Biały miś. Biały miś na Krupówkach, bo to on ostatnio rozpala internet i wyobraźnię Polaków i o nim będzie ten odcinek podcastu. Tak było.
Mhm.
Tak, bo najważniejsze pytanie, skąd na Krupówkach wziął się biały miś?
O.
Biały, czyli polarny.
Tak.
No to najbardziej rasistowski ze wszystkich misiów, tak mi się wydaje.
Dokładnie.
Otóż najlepiej rzecz wyjaśnić anegdotką.
Anegdotką.
Tak, na przykład szła, nie, ja bym chciał, szła brunatna niedźwiedzica obok młyna i ciach.
Przemysław. No.
I...
Że wypadek z Monką. Nie, z Monką.
Nie, nie.
Nie, inna anegdotka. Też jest tak stara jak najstarsza gaździna na Podhalu. I ta anegdotka idzie tak, że nad wodą stał tata wędkarz i synek wędkarz.
Słuchamy.
Mhm.
Mhm.
Albo rybak. No i oni tam se moczą kije, rzeka płynie i nagle tą rzeką, tą wodą płynie kupa.
To obojętnie.
Kupa. Bo pewnie poniżej czajki łowili.
Kupa płynie. No może tak.
Miejsce fajne, połów spoczko, acz później leszcze lekko zalatują klocuszkiem.
No to. No więc płynie ta kupa, płynie i nagle synek pyta przytomnie, tato, co to za kupa?
Mhm. I słusznie.
Hmm?
Zadawanie pytań odpowiednim ludziom to dobry pomysł na poszerzenie granic poznania.
Tak.
Tak mi
Tak jest, no.
Co to za kupa, synku, tak tata mówi.
się wydaje.
Otóż widzisz ruiny...
No. Tak powtarza pytanie, nie?
Tak, ruiny tamtego starego zamku starożytnego na wzgórzu. Synek mówi, widzę.
Mm.
Otóż w tym zamku kiedyś mieszkał stary król tam i jego córka królewna Rosalinda. I nie mogli znaleźć męża i tam, że zorganizowali turniej, że rozpisali wici po całym świecie.
Ty majątku na opowiadaniu bajek to ty byś nie zrobił.
No, możesz do puenty, czy...
No nie, a w każdym razie tata... Czekaj, tata opowiada, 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 w końcu synek zniecierpliwiony mówi, tata, no dobra, ale co z tą kupą, nie? A ojciec mówi, a nie wiem, pewnie ktoś nasrał.
Aha.
No
No i
No to no
i co?
tak było z tym białym misiem pod Tatrami.
właśnie, no... No to tak, dokładnie tak właśnie było z tym misiem,
No właśnie.
Tak właśnie.
tak.
A tak naprawdę to nie, bo było inaczej, a za wszystkim stoją Niemcy.
To nie.
Tak.
No.
Czyli germański oprawca, tak? Ta historia nie mogła zakończyć się dobrze.
Dokładnie, dokładnie. Słuchajcie, zaczęło się od tego, że zaraz po I wojnie światowej Niemcy sprowadzili sobie do zoo w Berlinie niedźwiedzie polarne.
Mhm.
Czyli białe takie misie tam.
Białe.
125 lat zaborów.
Tak.
Myśmy walczyli z Bolszewią, a ci sobie misie sprowadzali.
Tak.
No nie.
No.
No zresztą nie masz sprawiedliwości na tym świecie. I się szybko okazało, że w Berlinie w ogóle największą atrakcją jest zoo i białe misie.
Nie.
Może dlatego, że Berlin ma misia w herbie, tylko tam czarnego, a tu biały był w ogóle, wiesz.
Mhm. No.
I każdy chciał mieć zdjęcie z misiem.
Aha.
Każdy jeden. I więc się szybko pojawili tacy przebierańcy w kostiumach misiów.
Mhm.
Też mieli obłożenie, też mieli wzięcie, też trzepali Reichsmarki.
Mhm.
No i po prostu to musiało zainspirować jakiegoś bacę. Taka jest teoria.
Tak. Baca przesadził z bimbrem podczas redyku i zaszedł z owieczkami hań pod samiuśki Berlin.
Mhm.
Tak było?
A tak naprawdę to nie.
Tak to nie.
Nie, nie.
Po prostu Zakopane zaczęło być modne. Krupówki stały się takim deptakiem. Ktoś połączył kropki I postawił na nich misia.
Na tych krupówkach, czy na kropkach?
Tak, ale słuchajcie, ale dlaczego białego?
Na krupówkach.
Że co, że niby Niemcy, że rasa panów? Nie, nie, nie.
Nie, bo się okazało, że po pierwsze brunatny miś.
Mhm.
Sama nazwa się źle kojarzy.
Ja, no.
Tak. Nie jest tam. Brunatny miś źle wychodził na zdjęciach. Taka po prostu ciemna plama.
Mhm.
To było złe.
Tak, a po drugie, jakich futer górale mają dużo?
No jak?
No jakich, no?
Owczych.
Owczych.
Owczy.
Jakie są owieczki? Białe.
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 Dodasz 2 do 2 i masz 50 złociszy od zdjęcia.
Poza tym, jeżeli jakiś wujek albo jakaś teściowa na przykład jest za bardzo włochata, to się może na zdjęciu zlać z misiem w jedno.
Mm. Jakby był brunatny.
Aha.
No
Tak.
Masz
A no
wtedy właśnie tak by
rację.
i potem dochodzi do kłopotliwego milczenia, jak pokażę zdjęcie i ktoś pyta, <laughs> ładne, ładne, a która to mamusia?
no.
No.
To są, wtedy są straszne qui pro quo
Tak, tak.
Więc właśnie.
wtedy są.
I tak oto stanął w Zakopcu na Krupówkach biały miś.
Biały miś, tarara.
Biały miś.
Poza tym widok brunatnego misia w zimie, on mógłby, na jego widok mogliby na przykład zieloni zacząć zapytywać, hej, halo, a dlaczego ten misiu nie śpi?
No.
No.
Czy on nie powinien być o tej porze roku w gawrze? Takie mogłyby być pytania.
Nie, nie po...
Bardzo dobre pytania. I od razu by bacowie mieli na głowie wszystkie te takie bambinistyczne organizacje.
A i tych nie brakuje.
Mm.
No.
No.
Czekajcie, bo tak mi się wydaje, że misiowi w białym futrze lżej jest w lecie, nie? Bo białe odbija promienie i się nie nagrzewa, tak?
Nie nagrzewa się, tak.
No.
Tak. Znaczy, bo po prostu nie nagrzewa się, bo misiowie są nagrzani sami z siebie.
To już nie trzeba dwóch nagrzań, nie.
Tak, no.
A, no tak.
Słuchajcie, wróćmy do historii. Mam tutaj notatki.
No.
Źródła mówią, że pierwszy strój białego misia uszyto w Zakopanem w 1922 roku.
Czyli tak, Polska budowała Gdynię, centralny ośrodek przemysłowy,
102 lata temu. Tak. Tak.
Hmm?
Czy nawet okręg?
a ci szyli kostium misia.
Tak było.
Znaczy, może pojedziemy pomóc z tą Gdynią, co? Tak rzucił jeden gazda, nie?
No, no. Hej, hej, może pojedziemy.
A drugi mówi, nie, uszyjmy kostium misia. Może co zarobimy na Gdynię.
No, ale w ogóle pierwotnie to te za zarobione pieniądze mieli postawić w Gdyni molo.
Tak pomyślał.
Miało być molo w Gdyni.
Aha, ale przecież nie ma mola w Gdyni chyba, tak?
A no właśnie dlatego, że już wtedy się turyści migali od płacenia.
Aha.
Już wtedy uciekali.
Tak.
Poza tym mało który turysta miał wtedy aparat.
Mhm.
No.
Dopiero komórki w tamtym czasie raczkowały.
Tak, tak. Poza tym wtedy w komórkach ludzie to trzymali węgiel, drzewo, stary rower, ziemniaki. No ciężko było tym robić zdjęcie.
Dokładnie. To.
Znaczy, szkoda, że nie wyszło z molem w Gdyni, bo w planach była franczyza, żeby Kaszubi mieli futro białego delfina do zdjęć.
Mhm.
I żeby on
Tam na molo w Gdyni.
Tak, tak.
chodził tam sobie i robił pieniądze.
Ale potem w ogóle w planach miały być mola w każdym polskim mieście.
Tak.
Tak.
I z tego, z tej całej szeroko zakrojonej akcji molo w każdym mieście zostało tylko molo w Krupówkach. Tak zresztą powstały Krupówki. To było takie molo wiodące do Giewontu.
Krupówki jako molo górskie.
A tak naprawdę to nie.
Tak naprawdę to nie.
Więc wracając do niedźwiedzia.
<laughs> No, no.
Kostium koncesjonowanego białego misia waży 11 kg. Tego prawdziwego białego misia.
Łez. No, no, no.
Na jednego misia trzeba skór 10 owiec.
I od razu widzisz, że to wymyślił Niemiec.
Bo?
Żeby poświęcić 10 owczych żywotów, żeby stworzyć jednego misia.
A.
No.
No tak, Polak katolik by tego nie wymyślił.
To jest nie Polak katolik
Nie.
Nie, nie.
nigdy, nie.
8, 9, no tak, a 10 owieczek nigdy.
Owieczek, no. No.
W życiu.
Dokładnie.
I uwaga, w Zakopanem i okolicach w latach 30. działało jednocześnie 8 misiów.
Mhm.
Czyli Jezus Maria, czyli to jest
Prawdziwych 8 misiów.
80.
genocide owczy. Zaciukali 80 owieczek.
80, tak, właśnie liczyłem raz dwa.
Ludzie. Wy jak tam będziecie na Podhalu, to się wsłuchajcie na tych halach podhalańskich.
Tak.
Są w ogóle podhalańskie hale? Bo to jest pod halą.
No tak.
Pod halą.
No, nadhalańskie, no czy coś, no.
No może być hala pod halą. No, nadhalalańskie, wsłuchajcie się w nadhalalańskie hale Podhala. Tam słychać jeszcze echa tego smutnego beczenia tych wyrżniętych stad.
Aha.
Tak było.
Ale było też inaczej.
80 owiec.
Było też inaczej.
Zdecydowanie.
Pyta mama owca córki owieczki, nie?
Tak.
Kim chcesz być, jak dorośniesz? A córka na to: białym misiem, mamusiu. <laughs> I ona wtedy, mamusia, widzisz, do ojca mówi, nie?
Tak.
Baranie coś narobił, prawda? No i w edukację tej córki już nie inwestowali.
No nie, ale słuchajcie, to ja mam tutaj inne pytanie, wydaje mi się bardzo przytomne. Czy z futra misia, czy z kostiumu misia można uszyć futra owieczek?
No oczywiście, że można.
Można, tak?
Tak, ale przez straty na materiale przy szyciu futra misia, futerko tych owieczek będzie im się kończyć zaraz nad p***ą.
No. Tak.
No bo innego wyjścia nie ma.
Dobrze.
Więc warto tu dodać, że pierwotny biały miś zakopiański miał głowę z gipsu.
Tak, tak. Tak? O Jezu.
Miał też drewnianą szczękę z doklejonymi do niej zębami.
Jezu kochany, to jak dziecko zobaczyło takiego misia w wakacje, to co najmniej do świąt moczyło się w nocy ze strachu, wyobrażasz sobie?
Co, ja myślę, że do Wielkanocy sikało.
No.
Dobra, słuchajcie, natomiast po wojnie było bardzo fajnie.
Mhm.
Po wojnie było fajnie, no.
Z tego co ja czytam. Bo po pierwsze było mało Niemców w Polsce, jakoś tak przetrzebiło w ogóle niemiaszka, a po drugie w Zakopanem zaczęła działać spółdzielnia, nie zaraz po wojnie, a po chwili, spółdzielnia Fotojedność.
Aha.
Ona zaczęła zatrudniać misiów właśnie, ta spółdzielnia.
O, na etat.
Na etat, etatowy miś w spółdzielni Jedność.
To ja mam taki pomysł. Wyobraźmy sobie takie zakładowe zebranie w tej spółdzielni
Mhm.
No.
i wszystkich misiów na sali.
No i wstaje miś kierownik, mówi: witam wszystkich misiów.
Siedzą wszystkie misie.
Dziś zajmiemy się...
Dzień dobry panie kierowniku, mówią misiowie, nie?
Tak, dzień dobry panie kierowniku. Nie. Dziś zajmiemy się sprawą BHP pracy w futrze.
To jest ważna sprawa, tym się trzeba zajmować.
Tak.
No oraz, tutaj dodaje kierownik miś, część misiów złożyła postulat wprowadzenia posiłku regeneracyjnego z wkładką mięsną.
No, no, no. Przytomnie, żeby nie chlać na pusty żołądek.
Tak.
To
Tak, więc...
No i dalej mój, proszę o zabranie głosu przewodniczącego Stanisława Gąsienicę Misia.
jest no.
I wtedy występował pan przewodniczący.
Tak.
Stanisław Gąsienica Miś, dodajmy.
Ale słuchajcie, bo to jest ważne, bo misiowie pracowali wtedy w duetach.
No. W tej spółdzielni Fotojedność, tak.
Tak, że jeden był niedźwiadem w futrze, a drugi miał aparat i robił zdjęcia.
Incognito niejako po cywilu był.
I to było mega profesjonalne.
No, no, no.
Zdjęcia wywoływano w nocy, a turyści odbierali je następnego dnia.
Bo ciemno jest w nocy. Aha.
Tak.
Tak, tak, mieli w ciemno w ciemni.
Mhm.
Aha.
Albo wysyłano też pocztą, jeśli na przykład ktoś musiał wyjechać danego dnia i to
Mm.
Aha, zostawiał adres i misio mu
zdjęcie chciał sobie zamówić.
Tak, tak.
wysyłał.
Tak.
Mhm.
Stary.
No i można, no.
Ale potem PRL się skończył i się zaczęła na Krupówkach misiowa wolna amerykanka, z tego co czytałem.
No.
I wtedy to górale wspominają, że ich misiowie ci zakopiańscy musieli konkurować nie wiem, walczyć o życie, konkurować o uwagę z myszką Miki, z psem Pluto.
Mm. Bo była tam. I tam słyszałem, że podobno przez jakiś czas był rycerz Jedi.
Tak, jakiś Darth Vader w ogóle,
Stary
Tak.
co to jest?
zakopiański Jedi, no.
Gdzie?
Natomiast wracając do anatomii, co ciekawe dzisiaj, sam drewniany, obciągnięty skórą łeb oryginalnego misia waży 3 kilo.
Anatomii, tak? Sporo.
No.
No to góral robiący za misia to wie, co to znaczy mieć dużo na głowie.
Dokładnie.
Mhm.
Ja też wczytywałem się a propos anatomii, skoro jesteśmy przy kąciku anatomia, że sama skóra z cakli, to jest cakle, to są ta cakla rasa, ta podhalańska, łowiec naszych łowiecek, ona musi być odpowiednio garbowana.
I owiec.
To nie takie, co se kupujesz w Zakopanem, co ci się rozlatuje jeszcze
Mhm. A można
Tak.
w pociągu.
to prać, czy nie?
No właśnie nie można tego prać, to jest...
No.
To nie możesz, bo się zepsuje.
Aha, a widzisz.
Dlatego jeśli miś w Zakopanem jedzie alkoholem na przykład, nie, to nie znaczy, że pił ten gazda w środku.
No.
Dokładnie.
Nie, nie, to mógł pić gazda, który był w środku w tej skórze na przykład w poprzednim sezonie.
Nie, nie. Tak.
Mało tego, albo ktoś w garbarni mógł pić.
Mógł łoić.
No.
A mogły same owieczki też pić.
Mogły. I to jak to
Mogły.
Jest to mało...
przeszło, to tak właśnie ciągnie.
To jest mało prawdopodobne, aczkolwiek myślę, że prawdziwy optymista powinien zakładać taką możliwość jako dopuszczalną.
Tak, no niektórzy też narzekają, że czasem to futerko wali fajkami.
Tak, tak.
Troszeczkę.
To najpewniej popularne i wiarusy z pierwszej połowy lat 90.
Tak.
Sądząc po nucie głowy, to tak.
Tak, bo to mało możliwe, by wypaliły to małe owieczki przecież.
Tak. Tak.
Optymista jednakowoż powinien zakładać, że tak.
Chyba że owieczki łobuzy.
Tak.
To wtedy.
Mogło tak być.
A wiesz, ile takich owieczek jest w całej... Jezu, to cię wiesz, to trzeba strasznie baczyć.
No. Mhm.
To tutaj se zamęczy, a potem... Ani się oglądniesz, to ci siedzi na kolanach jakieś...
I ja tutaj wchodzimy już w takie rejony, że ja bym z tym zostawił naszych słuchaczy, widzów,
Tak.
Tak.
Dobrze.
jako materiałem do ciekawych przemyśleń dalszych.
Mhm,
Tak.
I efektem tych przemyśleń, waszym materiałem, podzielcie się z nami najlepiej tutaj pod filmem w komentarzach.
tak. No i słuchajcie,
Mhm.
Pogadajmy o tym.
do czego zachęcamy i teraz, jeśli wiecie już tyle rzeczy o misiu z Krupówek,
Mhm. Mhm.
Białym, tak.
Jak wiecie, że to nie jest różowy kawałek chleba, bycie misiem białym,
tak, to te 50 zł za zdjęcie no naprawdę nie wydaje się dużo.
Mm.
to jest jak za darmo.
No.
To jest po prostu...
Mhm. Ale zwróćcie uwagę, Wydaje się?
Aha.
Nie wydaje się.
A, wydaje się taki, że pieniądze...
Taki żart. Cofnijcie sobie troszkę, nie? I teraz wydaje, nie wydaje się, żart, ale no
Śmieszny, słowny żart odcinka.
No.
tak, ale za historię trzeba i warto płacić, żeby wiedzieć.
No. Tak.
Żeby wiedzieć.
I słuchajcie, jeszcze jedna ważna informacja. Jeśli chcecie zgłębić temat białego misia dla dziewczyny,
Chodzi o piosenkę.
Tak.
to o czym to nagraliśmy specjalny odcinek, gdzie analizujemy piosenkę i tekst piosenki Biały Miś dla dziewczyny
I wtedy dzięki temu podcastowi,
No.
Tak.
który właśnie obejrzeliście i dzięki ostatniemu odcinkowi o czym ty, macie pełną wiedzę na temat białomisizmu w Polsce.
Tak i wtedy wiecie, dlaczego on miał w oczach szare łzy.
Na ziemiach polskich.
No.
Dokładnie.
Dziękujemy za dzisiaj. Jacek Tomkowicz.
Tomasz Olbratowski.
I Przemysław Skowron. I słuchajcie teraz jeszcze żartobliwy wierszyk.
Mhm.
O, bardzo proszę.
Dla tych, którzy oglądali do końca. Taki wierszyk.
Mhm.
Kto ma w domu pszczoły, ten ma miód. Kto ma misia, ten ma brud.
Mhm.
Na przykład w futrze, prawda? Taki
Tak. A ja mam
Śmieszne.
śmieszny wierszyk, śmieszny.
drugi taki dwuwiersz w prezencie, żeby nie było, dla naszych prawdziwych i bardzo mocno wyrobionych fanów.
Aha.
Głównie dla wyrobionych, no.
Tak, tak. Miś, miś, miś. Cóż zobaczymy dziś?
Fajne.
Aha, to takie, że pszczółka Maja, miś, miś, miś.
A ja jeszcze... Słuchajcie, ja na przykład przez jakieś 9 lat się uczyłem niemieckiego.
Miś, miś. Miś, miś.
Nie pamiętam z tego nic.
Nicht?
Natomiast pamiętam, że miś to jest po niemiecku miś.
Chyba mi albo mnie.
Mnie.
Miś, miś.
Że futro się misiowi mnie, to jest.
Miś.
A nie, jest taka piosenka Du liebst mich nicht, czyli nie kochasz mnie.
Tak. Czyli na przykład
Misiu.
Misiu.
iś, miś, miś, ich liebe miś, to ja lubię misia.
Ich bin miś, czyli... Mhm.
Tak.
Misiu liebst du mich, czyli czy kochasz mnie, misiu?
Przypadek?
Mhm.
Przypadek nie sądzę.
Nie, nie.
Nie, nie.
Rozkminiliśmy to dla was. Pozdro dla kumatych.